To jest stare.
No.
To jest...
To jest pomnik upamiętniający śmierć Żydów.
Tak.
Tak jest. I moi drodzy, nie byłoby w tym właśnie nic dziwnego, gdyby nie fakt, że ona oznaczyła to jako Memorial to the Murdered Jews of Europe.
Tylko... Czyli dokładnie to, co przed chwilą powiedziałem, ale z tego co wiem, jak tam są wycieczki, to raczej mówi się, że nie robi tam się zdjęć.
Tak, ale...
Stary, jak oznaczyła, no to musi wiedzieć, gdzie była, wiesz, o co chodzi?
Tak, ale słuchajcie, nie atakujmy Julity, bo jest to...
Nie.
Ona jest świadoma tego.
Była młoda, to jest lekkomyślność.
Ona jest świeża, to było wcześniej, jakby to było teraz, to inaczej, ale...
Słuchajcie,
Poszło sprostowanie.
poszło sprostowanie i znowu też chcę tylko powiedzieć, że ta dziewczyna akurat, słuchajcie, ta dziewczyna akurat bardzo dobrze zachowuje się chyba w tym T5, chyba że czegoś nie wiem.
A wejdź jeszcze na tą fotę.
No ona ten bilet dostała złoty chyba, tak?
Dostała ten złoty bilet, ona nie jest wcale taka, wiesz, a poza tym miejsce samo w sobie, te groby i tak dalej, widziałem, że bardzo dużo ludzi robi sobie tam fotki, stary, i nie jest to może etyczne i moralne, ale no wiesz, popełniła błąd i teraz słuchaj, i teraz mamy wrzutkę.
No. W sensie...
Chciałbym odnieść się do zdjęcia, które opublikowałem kilka lat temu. Kilka lat temu.
Ale czekaj, no właśnie chcę, żebyś to zweryfikował i wszedł jeszcze raz na tego Twittera i zobaczył.
Nie ma
Nie ma tej daty.
Jest kurwa ucięte.
dat nigdzie i to jest takie mylące, mi się wydaje, że nawet specjalnie.
Ale czy ona wygląda jakoś turbo młodziej?
Kurde, powiem ci tak, stary, nie wygląda na osobę, która miała złe zamiary, może tak. Mega beka i wiocha, ale to tyle, jakby, wiesz.
Tutaj tak, znaczy ogólnie to jest, wiesz, to zachowanie totalnie potępiane, tak? W sensie, że nie można czegoś takiego robić, nie? Tylko, no jakby, no nie ma tutaj usprawiedliwienia, ale widziałem, że mnóstwo osób jakby robiło te zdjęcie i może jako młoda dziewczyna pomyślała, że wiesz, to nie jest nic złego, żeby tam zrobić.
Inni robią i tak dalej, estetycznie to wygląda, no bo wygląda to estetycznie, symetrycznie i tak dalej, wiadomo, że to jest miejsce, jakie
Tak, tak. I poszła za tłumem.
Ale kurwa, co my w ogóle oceniamy, stary, czy estetyczne zdjęcie?
jest, że nie powinno.
To zdjęcie nie powinno powstać.
Dobrze, no +1, Ulfik, oczywiście.
Tak, +1, +1.
No kurwa, to nie ocenię w ogóle czegoś takiego, stary.
Tak. Dobrze, dobrze.
Nie powinno, ale moim zdaniem nie ma co ją cisnąć, bo dopiero zaczyna i jeszcze wiesz, o co chodzi, nie?
No to jest błąd z przeszłości, okej,
Znaczy, błąd z przeszłości.
Błąd
I teraz
wyjaśniła.
przeszłości.
słuchaj, i dziewczyna napisała, jakby wytłumaczyła to. Chciałbym odnieść się do zdjęcia, które opublikowałem kilka lat temu. Chciałbym przeprosić wszystkich za to, że coś takiego znalazło się na moim profilu. Teraz wiem, że było to niestosowne i słabe. Nie miałem żadnych złych intencji przy tworzeniu tego zdjęcia. Byłam też o wiele młodsza, jednak swoje błędy trzeba wziąć na klatę, więc przepraszam. W związku z tą sytuacją chciałbym też poprosić was o krytykę w moją stronę, nie hejt. Dostałem wiele gróźb, w tym groźby śmierci, ale ostatnio, powiem wam tak, ostatnio zauważyłem jedną bardzo dziwną rzecz i mimo, że to oczywiście jakby tutaj nie zweryfikujemy, czy to jest prawda, ale nie wiem, czy zauważyliście, widzowie, że każdy błąd teraz za chwilę będzie tak, że nie.
Kończy się groźbą śmierci.
Argumentowanie swojej linii obrony przechodzi teraz do czegoś takiego, że wiesz, zjebałaś, nie? Zjebałem coś. Dobra, obronię się tym, że grożą mi śmiercią. Wiesz, o co chodzi? I zaczyna się pojawiać takie dość mocne, stare zjawisko, że za chwilę ktoś coś ukradnie na przykład, przeprosi za to i powie, że mu grozili śmiercią, stary.
Mhm.
I nagle automatycznie narracja się zmienia, że no jesteś, wiesz, o co chodzi, że jesteś pokrzywdzona.
Okej, czyli... I to jest, a nie luz, no dobra, to luz, jak grożą ci śmiercią, stary luz.
Niby tak, no ale jednak prosi o tą krytykę, czyli jest świadoma, że zjebała.
Wiesz, o co chodzi?
Po prostu, nie?
Tak, tu oni akurat nie, tu w tej przypadku nie, bo po prostu zauważyłem, że dużo stary osób to robi teraz.
No ale generalnie jak twórca coś spierdoli, to powinien to wziąć na klatę i przeprosić, a nie usprawiedliwiać się, że dostaje takie DM i tak dalej.
Tak.